Witam i zapraszam na prezentację produktu marki Metabo. Elektroniczny kombimłotek model K H E pięć czterdzieści. Silnik o mocy tysiąc dziesięć watów pozwala osiągnąć maksymalną liczbę udarów do trzech tysięcy dwustu na minutę przy zachowaniu energii dla pojedynczego udaru do siedem i pół dżula. Dzięki zastosowaniu systemowi Metabo VibraTech w rękojeści, jak i też w dodatkowym uchwycie, drgania przenoszone na użytkownika są redukowane. Obudowa przekładni została wykonana z magnezowego odlewu ciśnieniowego, co pozwala zachować niewielką wagę sprzętu, która wynosi sześć kilogramów dwieście gramów bez kabla oraz pozwala ona skutecznie odprowadzać ciepło. Sam kabel jest długości czterech metrów. Zastosowanie technologii Vario-Tacho-Constamatic pozwala na regulację obrotów odpowiednio do obrabianego materiału oraz pozwala zachować je na stałym poziomie pod obciążeniem. Regulacja obrotów odbywa się poprzez odpowiednie ustawienie pokrętła regulującego. Poniżej znajduje się również wskaźnik, który informuje nas o zużyciu szczotek węglowych. Uchwyt narzędziowy jest typu S D S Max. Tutaj na wierzchu znajduje się dwie opcje do wyboru. Jedna to jest młot udarowy, druga wiercenie udarowe. Po prostu poprzez przekręcenie wybieramy, co chcemy robić. Dodatkowo sprzęt wyposażony jest, czy też zastosowany jest sprzęgło przeciążeniowe Metabo S-Automatic, które powoduje mechaniczne odłączenie w przypadku zblokowania wiertła, no co gwarantuje nam bezpieczeństwo, że tego sprzętu nam nie wyrwie z rąk. Podczas wiercenia można zastosować jeszcze dystans, który pozwoli nam wiercić na wyznaczoną głębokość. Montuje się go przy dodatkowej rękojeści. Przed przystąpieniem natomiast do pracy z wiertłami czy też dłutami należy zastosować smar do końcówek narzędzi przed umieszczeniem ich w gnieździe czy też w chwycie narzędziowym. I to uczyniwszy, przejdę do działania. Mam tutaj ze sobą taką pokaźną bryłę betonu. Najpierw ją rozwiercę, a później rozwalę.
Jak zaprezentowałem na filmie, beton został w rozsypce, sprzęt jest dalej cały, wszystko poszło zgodnie z planem. Funkcja łagodnego rozruchu sprawdza się idealnie. Można podczas skuwania, rozkuwania przyłożyć dłuto precyzyjnie w miejscu, w którym chce się uderzyć, na spokojnie to zrobić. Dłuto nie będzie skakało, tylko uderzy w punkt, który chcemy. Redukcja drgań sprawdza się również idealnie. No, ja tutaj chwilę pracowałem z tym, ale nie czuję żadnego zmęczenia w stawach, w rękach. Tak więc jest ten system bardzo skuteczny. Blokada obrotów podczas kucia czy też podkuwania pozwala na stałą, nieprzerwaną pracę, a w połączeniu z pozostałymi no, zaletami tego sprzętu sprawia, że praca jest przyjemna i bezpieczna. Do zobaczenia w kolejnym filmie.